Gorąca gotowana kukurydza. Orzeszki w karmelu, popcorn.
Dziś w Kronice temat miłości w polskim kinie. W waszym filmie kończy się ta miłość małymi stłuczkami, to jest zresztą tytuł, ale opowiedzcie, na czym one polegają, te stłuczki.
One polegają na tym, że udaje się uniknąć większej stłuczki albo jakiegoś kompletnego wypadku. Małe stłuczki, ponieważ nasi bohaterowie bronią się przed miłością tak naprawdę. Starają się doprowadzić do tego, żeby podchodzić do siebie bardzo ostrożnie, bardzo delikatnie i uniknąć jakichś bardzo dużych rozczarowań, co się nie zawsze udaje.
Każdy związek prowadzi do ograniczenia naszej wolności. I to jest po prostu zawsze taki kompromis. Albo można być wolnym, albo zakochanym.
Zrobiliście ten film wspólnie. To nie jest łatwy związek dwójka reżyserów na planie. To też jest jakieś ograniczanie swojej wolności wzajemnie.
Dzielimy się tą odpowiedzialnością, no ale dzięki temu możemy jakby zrobić go lepiej.
No tak. W filmie są bardzo łatwo wyznaczone pewne cele, a w życiu nie i dlatego tutaj związek się opłaca.
O czym są fragmenty? Na pewno są o miłości. O miłości i o wielu innych uczuciach i emocjach, chociażby nie wiadomo, jak głęboko byłyby one schowane i zamrożone, to na pewno one tam są. Opowiadam o ludziach, którzy żyją w świecie ze szkła i metalu i na pewno jest to świat, który jest naszym światem. Natomiast nie uważam, że to jest jakby film pokoleniowy, bo jest to film o ludziach, którzy ze sobą nie rozmawiają, bo nie potrafią. Ludziom żyje się wygodnie, dlatego i tą wygodę utożsamiają ze szczęściem, dlatego boją się podjąć pewnych zmian bardzo istotnych i zmian fundamentalnych w obawie, żeby tej wygody nie utracić.
Facet niepotrzebny od zaraz reklamowany był jako komedia romantyczna, a tak naprawdę można by powiedzieć, że jest antyromantyczny i momentami antykomediowy.
Nie jest to film romantyczny na pewno i raczej jest, próbowaliśmy jak gdyby wszystkie klisze, które narzucają nam filmy, ale też literatura, czy w ogóle kultura, z którą jesteśmy atakowani, tutaj trochę przerobić i prześmiać, no.
Ale ja nie chcę być sama.
Myślę, że jesteśmy torpedowani taką wizją narcystycznej miłości, czegoś, co ma być idealne właśnie, spełniać nasze oczekiwania, jakby ludzie nawzajem się takie mają narcystyczne postawy w stosunku do siebie, dlatego tak trudno jest mieć pewnie jakiś długi związek, powiedzmy, który przechodzi próby, różne momenty, żeby wszystko wyglądało idealnie, pięknie na zewnątrz. <laughs> A bywa różnie.
A w jutrzejszej kronice filmy dokumentalne i animowane. Zapraszam.